Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena.
Siemka mordeczki, z tej strony ToMaSs, witam was w kolejnym odcinku z G cztery Skins. Słuchajcie, mamy doładowane osiem tysięcy złotych na stronę G cztery Skins i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku yy, pokażę wam, jak łatwo można jedną bitwą zrobić, słuchajcie, kosę na stronie i to jest naprawdę, naprawdę dobra metoda, naprawdę warto z niej, słuchajcie, skorzystać i myślę, że budżetowo sto złotych bitwa, sto złotych skrzyneczka i taką kosę jesteście w stanie zrobić, ale w tym odcinku się tego przekonacie na własne oczy, słuchajcie. Miejmy przynajmniej taką nadzieję, że się uda to zrobić, uda się spełnić ten cel, więc zaczynajmy, róbmy pierwszą bitwę, słuchajcie. Pierwsza bitwa to jest taka dziwna trochę metoda, bo to jest metoda tak zwanej wiczki, czyli same różowe skrzynki do stówki. Więc słuchajcie, to jest jedna metoda, która prawdopodobnie idzie zrobić z tego kosę i właśnie teraz tą metodę sobie zrobimy. I będzie to skrzynka kotów, będzie to Neon Time i słuchajcie, jeszcze do tego za trzydzieści złotych sobie yy, dodamy, yy, przepraszam, za trzydzieści, nie za trzydzieści, tylko yy, za dwadzieścia cztery dodamy sobie yy, skrzynkę Fusion i słuchajcie, taka bitwa ląduje na trzech graczy, jest to taktyka wiczki, yy, więc zobaczymy, czy ta taktyka, słuchajcie, w tym momencie nam odda, czy wylecą nam jakieś bardzo wartościowe skiny, czy dropniemy tą kosę. No miejmy, słuchajcie, taką nadzieję. Yy, no tak, ale właśnie, czy tak będzie? No nie wiem, no nie wiem, czy tak będzie. No, początek dla nas, ale słabo, jedenaście złotych. Mogło być lepiej, słuchajcie. No i Pago dropnął cztery dyszki niestety i to już daje nam tak naprawdę przegraną, yy, przegraną dosyć, dosyć ciężką, bo tutaj jednak stówka już poszła. No niestety taktyka wiczki piczki nam nie oddała, słuchajcie, więc próbujemy kolejnej taktyki, yy, czyli yy, taktyki terrora, terminala, przepraszam, teraz taktyka terminala, czyli walimy sobie normalnie na bułę yy, skrzynkę wartą yy, tak naprawdę dziewięćdziesiąt, yy, powiedzmy sobie dwadzieścia jeden, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt cztery złote i drugą skrzynkę walimy sobie za szesnaście polskich złotych. Nawet taką, słuchajcie. I to jest taka druga taktyka. Też na, słuchajcie, trzech graczy to walimy. Bo teraz tu chodzi w tym wszystkim tutaj, żeby to wszystko tutaj, wiecie, zrobić tak pięknie, żeby właśnie to oddało, żeby tutaj sypło. Żeby tutaj sypło z ostatniej skrzynki. Tutaj oni mogą dropić. Oni tutaj mogą dropić naprawdę drogi skin, ale niestety, chociaż nie, dropnął, dropnął, dropnął i teraz jak tutaj dropnie mi droższy, to ja to wygrywam.
Ale niestety dropnęło dla bota Pago i wygrywa to pod bot Pago, słuchajcie, no tak czasami też bywa. Spróbujmy trzecią metodę. Trzecią metodę, słuchajcie, żeby tą kostkę zrobić, nie jest to po prostu metoda na hama, czyli jedna skrzynka za stówę typu Fuse, czterech graczy i to jest tak zwana metoda na hama, słuchajcie, która po prostu lecicie wtedy all in na jedną skrzynkę i wtedy po prostu się modlicie, że akurat wam dropnie, że akurat wy to wygracie. I to jest metoda <laughs> metoda na hama. Metoda na hama. No niestety w tym momencie, chociaż tak, wygraliśmy, wygraliśmy czterysta osiemdziesiąt dwa złote i w tym momencie, widzicie, metoda na hama oddała. Zrobiliśmy w tym momencie kosę za stówkę. Koska za stówkę, słuchajcie. Ja normalnie czterysta osiemdziesiąt złotych. Normalnie za tyle to ja już mogę mieć kosę, nie? czterysta osiemdziesiąt złotych, zaraz zobaczymy. O, nawet za czterysta dwadzieścia osiem. No i słuchajcie, i właśnie takim czymś udało nam się zrobić tak naprawdę kosę ze stówki, nie? Po prostu jedną metodą. To by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Korzystajcie. Siemanko. Do następnego.